Witajcie w Smak Sztuki. Dzisiaj prezentujemy herbatę puerh czerwoną. Nazywa się koktajlowa, jest z dużą ilością owoców i z płateczkami kwiatów hibiskusa. Jest to herbata bardzo zdrowotna. Żeby poznać smak tej herbaty, musicie przyjść do nas na degustację. Ale dzisiaj już możemy Wam opowiedzieć o właściwościach tej herbaty. Czytaliśmy dzisiaj książkę, zresztą często czytamy różne książki na temat herbaty i w takiej książce Czajnikowy można przeczytać o właśnie właściwościach herbaty puerh. I ja może przeczytam. Mianowicie herbacie puerh przypisuje się właściwości oczyszczające, czyli na przykład łagodzenie objawów kaca. Traktuje się też ją jako skuteczny środek na bóle głowy i regulujący ciepłotę ciała oraz w medycynie chińskiej, co też ważne, herbata puerh, czyli herbata czerwona, reguluje przepływ energii w ciele. Oni to nazywają, że reguluje pierwiastki yin i yang. Co dalej? Czerwona herbata ma też wspomagające właściwości dla układu pokarmowego i łagodzi dolegliwości żołądkowe. Dobrze wpływa na florę bakteryjną oraz ogólną pracę jelit. Myślę, że warto też wspomnieć, co dużo osób być może słyszało o tym, że ma właściwości przeciwbakteryjne i antyalergiczne. Ale najczęściej stosuje się herbatę puerh i najczęściej się o niej mówi, że zmniejsza zawartość tłuszczu w organizmie, czyli jest tak zwanym mordercą tłuszczu. I może przeczytam tutaj, bo bardzo ładnie jest w tej książce napisane. Napar z czerwonej herbaty wspomaga leczenie cukrzycy i zawiera liczne substancje odżywcze i największą sławę zyskała dzięki kontroli masy ciała. Dzięki zdolności do blokowania lipazy trzustkowej i żołądkowej czerwona herbata reguluje poziom cholesterolu we krwi, zmniejsza otłuszczenie organów wewnętrznych, zwłaszcza wątroby, i przyspiesza metabolizm tłuszczu i blokuje powstawanie nowej tkanki tłuszczowej. To miał być krótki filmik, także poczytajcie więcej na temat tej herbaty, a teraz spróbuję ją i opowiem Wam, jak ona smakuje. Ta konkretnie herbatka, puerh koktajlowa, jest delikatnie kwaskowata, ma taki posmak owocowy, ze względu właśnie na dodatek owoców jest taka delikatnie kwaskowata, a równocześnie delikatnie słodkawa. Bardzo przyjemna, orzeźwiająca.
No, czuć właśnie owocowy smak. I co zaskakuje, że nie jest taka przykra, ziemista, nie jest taka torfowa, tylko właśnie bardzo zrównoważona.
Zapraszamy na degustację do nas, bo mamy cały termos, dokładnie.
Przyjdźcie, mamy zawsze coś zaparzone, codziennie coś nowego.
I warto sobie samemu spróbować, jak ona smakuje i ewentualnie dopytać się, na co jeszcze puery są dobre, skuteczne i w jakich mieszankach najlepiej smakują. Pozdrawiamy, zapraszamy.
Dokładnie.